Serdecznie Państwa zapraszam na nowy sezon artystyczny 2022-2023 do Bielskiego Centrum Kultury. Udało nam się powrócić do formuły festiwalowej, jeśli chodzi o Festiwal Kompozytorów Polskich, który w tym roku będzie miał formułę trzydniową we współpracy ze Szkołą Muzyczną i również we współpracy z Cavatiną. Jesteśmy jednostkami kulturalnymi i gramy do jednej bramki pod tytułem Kultura w tym mieście, więc też zdecydowaliśmy się, żeby jeden z koncertów odbył się w tej jakże pięknej sali, nie ujmując oczywiście sali BCK-u. Festiwal Jesień Jazzowa. Też udało nam się spiąć to na tyle, że będzie trwał 4 dni. Jest to jubileuszowa edycja, 80. rocznica urodzin pana Tomasza Stańko, jak również 20. edycja festiwalu. Udało nam się wpisać w trasę Zakopower. Będą koncerty zespołów Demono, ale również będzie pan Bogusław Morka z repertuarem klasycznym. Jeśli chodzi o Sylwestra, będziemy robić i zewnętrznie, jak również tutaj będzie koncert bardziej oparty na klasyce wewnątrz BCK-u. Udało nam się zakontraktować na, to już jest przyszły rok kalendarzowy, aczkolwiek ten artystyczny, Możdżer, Fresco i Danielson.
Są Fresco, czyli...
Będzie Pablo, Pablo i Ludziki. Więc jak Państwo widzą, rozpiętość repertuarowa jest dość mocna. Jeśli chodzi o koncerty dla wszystkich, zaczynamy koncertem pana Roberta Janowskiego. Miesiąc później będzie operetka Księżniczka Czardasza w ramach tego cyklu. Będzie Izabela Trojanowska, będzie też koncert fortepianowy pana Grzegorza Niemczuka, więc też mieszamy, żeby to nie było na jedno kopyto, żeby to nie był jeden rodzaj wykonawców i programu, tylko żeby to były różne rzeczy dostępne dla wszystkich.
A z tego, co możemy Wam zdradzić, między świętami a Nowym Rokiem jednego dnia, to idealna dla nich pora, bo będą w domu Golcowie. Dwa koncerty, kolędowy i z muzyką dla papieża.